Witam Was, moi kochani. Dzisiaj działamy tutaj na nowym obiekcie. Inwestor przygotował sobie całą ławę fundamentowe. My będziemy jechać tutaj dalej, kontynuację, czyli robimy kanalizę. Na razie wykopuję Darek. Zobaczcie, jak tu jest twardo. Nie idzie nawet sztychówki bić. Strasznie to jest uklepane tutaj. To jest taki żwirek, piasek ze żwirkiem, coś takiego. Bardzo fajna sprawa, powiem Wam. Fajnie to jest ubite, nic tutaj nie osypuje się, widzicie, wykop elegancki. My zrobimy kanalizację i musimy dokopać się tutaj do słupów, bo operator koparki, który tutaj zasypywał, miał wytyczne, że ma to zostać, natomiast nie zostało. W tym miejscu mamy fundament, widzicie, jak to wygląda. Musimy po prostu dokopać się tutaj do porządku, wyczyścić to z środka. Zaszalujemy te słupy i przy zalewaniu płyty zalejemy też te słupy. Będzie tutaj beton B25, to co Wam mówiłem, znaczy nie mówiłem, teraz Wam mówię, B25, W8, no i tu będzie ze zbrojeniem rozproszonym, natomiast to co zostanie też tutaj skoczy, te elementy dolejemy, żebyśmy już to mieli wyskoczone ponad ziemię. O to chodzi, żeby to zrobić. No i kanaliza, nie ma tutaj tego aż tak dużo. My robimy podejścia pod każdy element, czyli zaraz Wam pokażę w rysunku, jak to wygląda, żeby było wiadomo, o co chodzi. Tu są też pewne zmiany zrobione przez inwestora, ale chcę Wam wytłumaczyć, jak najlepiej sobie zrobić podejścia pod dany element, żeby nie było potem problemów. Dobra, jesteśmy tutaj, moi drodzy, zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi, czyli lecimy podejścia, które mamy do zrobienia. Tu jest główne wejście do kanalizacji i kierowaliśmy się w lewą stronę, czyli mamy po drodze łazieneczkę, prysznic, WC i umywalka, czyli robimy trzy podejścia. Tutaj wszędzie wyskakuje już docelowo FI 100, natomiast tu redukujemy maksymalnie pod górę FI 160, pod kibelek. Natomiast te obiekty, które są dalsze, czyli prysznic i umywalka, możemy zredukować już w ziemi na FI 100, bo tu będzie FI 32, tutaj FI 50, więc mamy jakby zapas jeszcze tego wszystkiego. No i tutaj mamy pewne zmiany. Będzie zrobiona w tym miejscu gdzieś, czy w tym ścianka, czyli będzie kibelek zrobiony, prysznic i umywalka. I też robimy te trzy podejścia tutaj, żeby było wszystko jasne. Tutaj w pomieszczeniu gospodarczym będzie zrobione kratka na środku, a oprócz tego jeszcze dojedziemy tutaj, w tym miejscu zrobimy inwestorowi wyjście na FI 100, żeby mógł sobie ewentualne skropliny z pieca gazowego, czy co tam będzie potrzebował, mógłby wykorzystać tutaj na dany element. I taki to jest projekt, możecie sobie zobaczyć. Myśmy robili ostatnio czternastkę, tu mamy siódemkę, troszeczkę inny projekt, ale bardzo podobny do tego, co robiliśmy. Tu mamy takie wypusty tylko z tej strony, no i tutaj są też słupy, które pokazywałem Wam z tamtej strony do zrobienia. Dwa 4, 6 słupów na obiekcie jest, czyli jeżeli na Archon bardzo mało. No i tutaj dwa trzpienie, które będą szły na podporę, czyli w sumie 8 elementów. Zobaczcie, no naprawdę tu jest tak twardo, że trzeba się narąbać, żeby to wybrać, ale już niedużo zostało, więc myślę, że spokojnie to ogarniemy. Dobra, spinamy tą kanalizację i potem pokażę Wam, jak to wszystko wygląda projekt i według projektu, gdzie mamy jakie podejścia, jak zredukowane. Dobra, moi drodzy, pokażę Wam pokrótce, jak to wygląda, czyli mamy elementy w ten sposób robione, czyli tu jak odsypiecie, mamy 160, redukuję to maksymalnie jak najbliżej po prostu powierzchni. Tu jest ta sama sytuacja, widzicie, kolanka 30, 30 spięte, wyprowadzone, ustawione do zasypania. I tu już nasz punkt jest docelowy. Zostawiam gdzieś około centymetr ponad beton z racji tego, żeby potem nie szukać tych rur i tyle. Tutaj ta sama sytuacja, widzicie, kolejny punkt, czyli łazieneczka pod WC, pod prysznic i pod umywalkę. Wszystko na 160 zredukowane dopiero przy samym końcu maksymalnie. Tutaj mam wstawioną redukcję z FI 110, ale spokojnie jeszcze tutaj mam na tyle miejsca, żeby jechać 160, bo punkt docelowy mamy dopiero tu mam zaznaczone w tym miejscu, czyli tutaj musimy dojechać do tego miejsca, czyli spokojnie jeszcze rura 200, kolanko i tutaj maksymalnie też będę podchodził, nie 200, tylko 160, 160 i redukujemy to przy samym końcu. Lepsze rozwiązanie. Oczywiście mógłbym obrócić to w drugą stronę, czyli na dół, żeby było nie w ten sposób nasza redukcja, tylko żeby była na dół. Przy takich elementach, widzicie, tak jak tutaj mamy, zawsze staram się, żeby to było z tej strony, nie z tej, no nie wiem czemu tak mam, po prostu, żeby ten spływ wody był tutaj w tym miejscu, gdzie powinien być. Natomiast tutaj sadziłem to tylko po to, że przy kopaniu, żebym nie wsypał sobie tam piasku, żebym miał po prostu możliwość manewru. I tak lecimy dalej. Do zasypu, potem skoczy Darek, będzie pomału zasypywał. No i do ubijania oczywiście też trzeba coś znaleźć. Jak nie macie coś pod ręką, myśmy stworzyli z takiego klocka. Tutaj widzicie, jest zasłonięte folią, żeby nie kolidowało nam przy kopaniu dalszym. Jest czysto. Mamy taki ubijaczek ręczny, który możemy sobie doklepać jakby te elementy tutaj po kolei i gdzie tym fajnie to dosadzić. Zobaczcie, jak to świetnie się tutaj uklepuje. Fajny materiał, naprawdę super. Twardo jak skurczybyk, jedyny problem dla nas do kopania. Natomiast inwestor może spać spokojnie, że ma to klepnięte bardzo fajnie. Dobra, jadę sobie dalej i tutaj ten obszar będziemy mieli zamknięty, czyli mamy podejścia. W rysunku Wam pokażę pokrótce, jak to wygląda.
Czyli jadąc po drodze mamy ubikację, czyli ten punkt tutaj w tym miejscu jest ubikacja, potem jest prysznic i tutaj mamy umywalkę. Wszystkie podejścia robię z racji tego, żeby potem nie walić tych rur. Moglibyśmy zrobić jedno centralnie i niech się potem męczą, ale to wszystko, pamiętajcie, idzie w ociepleniu podłogi, czyli w styropianie, w tej setce EPS-ie, który będziecie dawać na podbudowę sobie, więc tam każde wycięcie jakby powoduje to, że macie ograniczoną izolację. Nie chcę takich rzeczy robić, u siebie też tak nie będę robił, nigdy tak nie robię. Zawsze staram się robić te punkty, które są do zrobienia, niech są. Wykopanie takiego odcinka dla mnie nie stanowi problemu. I zobaczcie, tutaj nawet jest taki wąski kawałeczek i zobaczcie, jak to stoi sztywno, nic się nie obsunęło. Także tutaj grunt naprawdę jest, podkreślam, świetnie obity. Zresztą to było sezonowane, że tak powiem. Oni chyba to robili w zeszłym roku, o ile dobrze pamiętam. Przez zimę to stało, jeszcze pogoda zrobiła swoje, ubite, po prostu tak jest, że nie ma o czym gadać. Dobra, czyli mamy te punkty, każdy docelowo i teraz tak, prysznic. Nie podjeżdżam stricte tutaj centralnie w tym miejscu, gdzie będzie odpływ. Zawsze gdzieś z boku staram się to robić, dlatego żeby już w tym odcinku sobie, jeżeli będzie liniówka, odpływ liniowy, możecie manewrować, możecie sobie podejść, bo jeżeli zrobicie na sztywno w tym miejscu, gdzie ma być odpływ po prostu pod liniówkę, no jest problem potem z tym połączeniem. Czasami ta liniówka musi zostać przesunięta, żeby dojść gdzieś tam z kształtką phi 50 stricte już pod odpływ liniowy. Dlatego zawsze bardziej z boku. Jeżeli będziemy mieć przykładowo w tym miejscu nasz róg ściany, jak tam mam zaznaczoną ściankę, widzicie, w tym miejscu będzie szła tutaj ścianka, też kibla nie daje centralnie pod ścianę, żeby mieć jakieś pole manewru. Tutaj te doregulowanie, czy on będzie w tym miejscu, czy w tym, czy w tym, macie zawsze troszeczkę już tutaj pola manewru. Tak samo tutaj będzie, żeby dojechać do narożnika, ten odcinek już tutaj nie robi problemu. Gdybyśmy mieli centralnie na środku każde przecięcie tutaj tego EPS-a, setki, czyli ta podłoga, dach, to są te styropiany twarde, na zole dawane, to byłby problem. Dobra, Darek tam męczy te wykopy przez tego nieszczęsnego koparkowego, który nam tutaj troszeczkę utrudnił robotę. Widzicie, tak to wygląda. I tu musimy, dokopał się do fundamentu w tym miejscu i trzeba będzie teraz zaszalować tutaj słupek, przedłużyć go i zalejemy to równo. Oczywiście tam to zostanie wymiecione. I teraz tak, żeby była jasność, moi drodzy, tu mamy żywy beton, nie dajemy żadnej izolacji tam. Nie pytajcie mnie dlaczego, już Wam odpowiadam, dlatego, że będzie beton W8 i to jakby stanowi mi zabezpieczenie, on po prostu nie ciągnie wody, więc tutaj nie musimy nic cudować z żadnymi izolacjami, tym bardziej, że to są jako podpory słupy, więc tym bardziej nie trzeba się tam nad tym za przeproszeniem spuszczać, nie wiadomo jak. Jest tu wyjechane do tego momentu, przedłużymy sobie, wyjedziemy ponad poziom ziemi i potem będziemy kontynuować szalowanie, tak samo będzie tutaj robione i tyle.
No i tak to wygląda. Tu Darek wymęczył te wykopy w ten sposób, czyli tutaj będzie ubikacja, w tym miejscu gdzieś ma przyjść ścianka, będzie wyjście pod ubikację, pod chyba prysznic czy umywalkę. Prysznic chyba będzie w tym miejscu, gdzieś tam w rogu, a tam jeszcze musimy przekopać jeden element pod umywalkę i stricte tutaj było niepotrzebne kopane dalej, ale w tym miejscu będzie gdzieś centralnie w środku pomieszczenia, może w tym, zobaczymy jak to wymierzę, jak to wyjdzie, pod kratkę. No i tutaj będzie przy kominie szedł piec, najprawdopodobniej na gaz tutaj mają ogrzewanie, więc szykujemy tutaj też rurkę pod skroplinę jakąś tam, żeby mogli sobie instalatorzy wprowadzić, żeby nie walili zaś przez środek pomieszczenia, no bo po co? Mamy chwilę roboty więcej, ale święty spokój, że jest to zrobione tak jak ma być. Czyli tych punktów, jeżeli mamy na obiekcie przykładowo 8, no to robimy 8, tak? Czyli podejść pod każdy punkt. Jeżeli mamy 15, robimy 15. To jest taka zasada u mnie, zdaje się prosta. Powiem Wam, robiliśmy kiedyś inwestycje też tutaj w Żorach i kurczę, <laughs> było centralnie wystawione jedna rura FI 160 na środku. Na środku płyty była wystawiona rura 160. Inwestorzy mieli kuchnię daleko, łazienki dwie i te wszystkie podejścia musieli uzyskać spadki z tego elementu, żeby dostać się droga. No kurwa, taka głupota, jak to widziałem, ale myśmy tego nie wykonywali. To było na obiekcie, gdzie mieliśmy tam 5 cm różnicy na płycie było w pewnym momencie. Możecie sobie wrócić, tam chyba był tytuł Basen zamiast budowy i tam było to właśnie na tym obiekcie, na tym projekcie było to w ten sposób wykonane przez jakąś tam firmę. Nieważne, my robimy po swojemu, każdy robi po swojemu. Nie podważam czyjegoś autorytetu, ale czasami nawet nie trzeba. Dobra, tyle. Kopiemy dalej, znaczy kopiemy, spinamy to dalej do kupy i łączymy. Czyli to, co mówię, zawsze starajcie się maksymalnie podjeżdżać dużą rurą, a redukujcie to przy samym końcu, bo tutaj w zasadzie już większej w średnicy nie uzyskacie domu, nie ma potrzeby. Kiedyś robiliśmy 160, wystawiliśmy centralnie też na równo, odeszłem od tego, robimy na FI 110, bo to jest największa rura, największa średnica, jaką potrzebujecie w domu. Nic więcej tu nie potrzebujecie. Dobra, tu Wam pokażę, jak sobie wymierzyć mniej więcej teraz elementy do spięcia, żeby pasowały, więc mamy rurę wciśniętą i tu układam sobie już trójnik, tak żeby mi pasował jeden, tu pójdzie drugi, kolanko 30 i wyjdziemy już centralnie pod WC-ka. Tam pójdziemy prosto jeszcze z 160 dalej, będziemy kontynuować i redukujemy na samym końcu. I tutaj w ten sposób sobie domierzam, żeby to pasowało. W kielich wkładam No i mierzę tutaj 175 cm, tam centymetr w tą czy w tą nie zrobi tutaj różnicy. Na 175 cm ucinam rurę. Tak przygotowuję rurę na miejscu, obszlifuję, zresztą zaraz Wam pokażę. Dobra, mamy tutaj rurę, kątówkę, czyli odmierzam od kielicha 175 cm, damy 5,5, a niech będzie 175,5 i tutaj znaczę sobie teraz 31 cm, 32 gdzieś w tym miejscu. O, jadę sobie po kolei. Można oklejać taśmę, tych sposobów jest kilka na obcięcie rury. Ja robię w ten sposób i sprawa załatwiona. Czyli 32 cały czas się trzymam, bo tak z ręki ciężko to obciąć w miarę równo, a nie chcemy robić kiełbasy, żeby potem ten kielich nam pasował. Natomiast te rury, które odpadną, oczywiście zostaną wykorzystane, moi drodzy, bo będziemy robić przepusty jeszcze w stropie w dalszym etapie budowy, więc spokojnie możemy je wykorzystać na jakieś dalsze elementy. Robiliśmy to na poprzedniej budowie, zresztą robimy tak na każdej budowie, mimo tego, że nie mamy tego w projekcie, to co Wam kiedyś tłumaczyłem, nie jest dla mnie problemem wstawić rurę w strop, czy pod rekuperację, czy pod po prostu jakiśkolwiek inny element, jakikolwiek przepust na kable, czy coś. Nie musi elektryk tego docinać i nie musi po prostu rąbać przez zbrojenie, kłuć bez sensu. Dobra, i w tej formie mamy w miarę dobrze ucięte i teraz możemy sobie obszlifować tylko ten brzeg, żeby po prostu na tempo tego nie wciskać. Dobra, robimy to po to, moi drodzy, żeby uniknąć jakby podwinięcia się uszczelki w środku. No i tyle. Tak to wygląda. Tam zostawiłem dla Darka do wykopania, bo Darek stwierdził, że lepiej kopie.
A ja lepiej spinam, więc taki mamy podział. Dobra, wkładam to, spinam trójniki, no i lecimy dalej. Dobra, tu Wam pokażę, gdzie podpatrzyłem. Nie chyba, na pewno na kanale, co dziś robimy od chłopaków, jak wciskali rurę w rurę, czyli nasmarowane, bez smarowania nic nie pojedzie, uwierzcie mi, 30 lat w związku, wiem, o czym mówię. I teraz oni chyba to podpatrzyli od Krzyśka z Remont for You, więc tak widzicie, to działa, jeden drugiemu gdzieś tam coś pokaże i każdy potem papuguje, ale o to chodzi, żeby właśnie w ten sposób to ogarniać, ale kurwa widzicie, akurat tutaj kamyk, sorry, ale zawsze jak chcę coś nagrać, to wychodzi to jak wychodzi. No i próbujemy wcisnąć, o, w ten sposób. Widzicie, jak ładnie wchodzi bezproblemowo do samego końca. To będzie położone w tą stronę. Na razie zostawiam to tak, jak zostawiam, bo będziemy kontynuować tutaj potem kopanie, więc uszczelka na bok. Zaślepimy sobie to na sucho w ten sposób i mamy pewność, że tam nam się nic nie nasypie, jak będziemy tutaj wybierać. Tutaj polecimy jeszcze dalej z tą rurą, więc świetny sposób, naprawdę błyskawicznie to wchodzi, bez żadnego ciśnienia. Oczywiście pasta poślizgowa musi być. No i tyle. No i na bieżąco widzicie, zasypuję, ustawiam spadki, zasypuję i uklepuję tutaj, żeby ta rura po prostu mi się w ten sposób nie prostowała. Jak macie prosto, ona wam się będzie przy nacisku będzie wam podnosić ją do góry, dlatego systematycznie po kawałku już to zamykamy na bieżąco. Tam Darek jeszcze musi to dorąbać, dokopać. No masakra, jak to jest ubite, powiem wam szczerze, rzadko tak się zdarza, żeby tak było przyklepane, piach zasypowy, żeby tak był twardy, ale jakoś dajemy radę. Dobra, kanaliza gotowa, moi drodzy, w ten sposób to wygląda. Tu miejscami już jesteśmy pod samym brzegiem, praktycznie z tą 160, ale nie ma znaczenia, wszystko przykryje nam beton, czyli mamy te punkty porobione, co chciałem. Kibelek, prysznic, umywalka, doprowadzenie do kuchni, do zlewozmywaka. I tutaj robię zawsze troszeczkę od ściany, żeby była możliwość zredukowania, bo tu przyjdzie redukcja w tym miejscu i od razu możemy kolankować. Jesteśmy w zasadzie w ścianie, wkuwamy w ścianę i mamy to w ten sposób, że nie musimy grubej bruzdy kuć. Jakbym ją przysunął, to musimy to na całą szerokość tego kolanka, natomiast tu możemy tylko tyle, ile potrzebujemy. Wszystkie te elementy tak robię. Kibel do regulacji, tutaj też kibelek, prysznic z tej strony, bo tu będzie wejście do prysznica, tak mniej więcej jest w tym projekcie, więc tam gdzieś w tym miejscu będzie ten odpływ, kratka pod sanitarny, tutaj będzie piec, no i odpływ na skropliny. Widzicie, jak tu już jesteśmy wysoko, ale to, że jest na tej wysokości, ktoś się mnie kiedyś pytał, na ile w chudziaku musi być w piasku, nie musi być. W ten sposób, jak zalejesz betonem, kolego, to też jest świetna, świetna robota, nic się nie dzieje. No i tutaj ta sama sytuacja z umywalaczką, która będzie od razu redukowana na FI 32, 160 jesteśmy praktycznie dwa kolanka, 45 stopni, FI 100 i 160 jest tam na dole. Maksymalnie podchodzę ile się da, ale teraz musimy skupić się tutaj na słupach. Darek zrobi przedłużki.
Zbrojenia, żeby wystawić, natomiast my mamy tutaj do zaszalowania, poskręcałem sobie blaciki. I teraz tak, moi drodzy, rozciągnąłem sobie sznurek, bo jesteśmy tu na dole. My nie wiemy, w którym miejscu ten słup wyjdzie, czy jest dobrze, czy jest źle. Okazuje się, że jest w porządku wystawione, więc mamy tą jakby jedną linię, ale kontrolnie wymiar od sznurka, tutaj drugi wymiar od sznurka i wymiar mam do betonu, czyli do tego betonu istniejącego, który tam jest wylany. Do czegoś musimy się trzymać. I tutaj mam przeniesiony wymiar po prostu, gdzie będzie kończył nam się szalunek, czyli tą mam zrobioną do sznurka i teraz od tego musimy odjąć 2,5 cm w tą stronę, bo taką mamy grubość materiału, czyli 2,5 cm zawsze doliczamy w tym miejscu i tu wskakuje kątownik. Musimy się jakoś tu pomieścić, żeby wszystko pasowało. Z racji tego, że wiemy, że tą deskę mamy w jednej linii, czyli równolegle, a to musimy zrobić pod kątem 90 stopni, żeby pasowało, więc ustawiam sobie ją w ten sposób. Troszeczkę tutaj mamy ciasno, ale najważniejsze, że dokopaliśmy się do ławicy, reszta jest mało ważna. No i w ten sposób ustawiam sobie już tą deseczkę tutaj do kątownika na równo. No i dobra, mamy ustawione. No i teraz musimy to troszeczkę drastycznie potraktować, czyli zdepnąć, żeby się nie przesuwało i wiercę. I mamy wytyczony jakby już ten element nasz, który chcemy, czyli tutaj kąt prosty, reszta to jest już według miary, musi pasować. Tak samo przeniesiemy do tamtego słupa, bo też nie wiemy, czy te trzpienie tutaj są wystawione, te zbrojenie idzie dobrze, czy nie idzie dobrze, bo jesteśmy na niższym poziomie jakby i jest problematyczne troszeczkę tutaj jakoś to ogarnąć, ale z każdej sytuacji jest wyjście. No i tutaj teraz mogę sobie na spokojnie już wziąć kątownik, bo mamy wytyczoną naszą kreseczkę w tym miejscu i tej kreseczki się trzymam, czyli do kreseczki kręcę deskę na drugi kołek. I w zasadzie możemy sobie skręcić już te dwa blaciki do kupy i wstawić je tutaj i wyznaczyć już teraz, wypionować do góry, bo też będziemy to musieli oczywiście wypionować. Nie działa to tak, że sobie to walniemy na oko.
Mogło to być już tutaj zrobione wyżej, no ale jest jak jest, słuchajcie, to nie będziemy teraz tutaj gadać, co mogło być, a co nie mogło być. No i tu oczywiście wstawimy te dwa blaty wodą, szlaufem wypłukamy ten syf, który tam jeszcze został niewymieciony i mamy przygotowane dwie strony wypionowane. Tutaj już jest formalnością dorobić resztę, ale poczekamy, aż zrobi Darek zbrojenie i wtedy chociaż te dwie strony mogę tu założyć spokojnie. Także założymy i pokażę Wam, o co chodzi. Dobra, tak to wygląda wstępnie. Oczywiście nie będę tego na razie pionowo przykręcał, ale już mniej więcej widzimy, jak to będzie zrobione. I teraz tak, moi drodzy, ten blat mam zrobiony na 24 cm, czyli tak samo jak jest tamten mur. Nie wiem, w projekcie jest 25, ale jest 24, więc też tutaj robię na 24. I ta strona też jest, widzicie, przesunięta. W środku mamy 24,5 cm. Może być, spokojnie zostawiam. O pół centymetra nikt mi w dupę nie da, więc tak to możemy zostawić. I teraz jak wypionujemy sobie to, <clears throat> ustawimy tą deskę do pionu i tamtą drugą, czyli od wewnątrz tutaj. Jeżeli zrobimy pion, zobaczcie, mniej więcej już w ten sposób to będzie zrobione, to widzimy, że zbrojenie nam się chyli na lewą stronę, więc trzeba będzie troszeczkę tu nagiąć. I tak samo z tej strony tutaj też wypionujemy. No to akurat jest ok, ale tutaj troszeczkę będziemy musieli przyłapać na dole na śrubce i będziemy mieć gotowe. Na razie tego oczywiście nie będę skręcał, musimy pierw wypłukać ten syf stamtąd i przedłużyć zbrojenie, żeby się nie męczyć potem skręceniem. Taką formę sobie zostawię, przygotuję drugą i dorobimy sobie pierw zbrojenie, pozbędziemy się syfu i tak to będzie wyglądać. Tutaj też Wam pokażę, że jest 24, bo potem będą pytania, czemu nie, bo 25, bo coś tam. A jest na 24 i będzie na 24 i tyle w temacie. Zobaczcie, 24 cm, no i 2 mm dokładnie, więc tak to wygląda. Ważne, że mamy lico w jednej linii, że nie mamy szalunku przekoszonego, czyli nie będzie szło to po skosie, tylko mamy równo odległość zmierzona. I teraz będziemy mogli sobie od tego szalunku wypionowanego przenieść dopiero wymiar na drugi słup według wymiaru w rysunku, tak jak te są zrobione, i też będziemy mieć pewność, że mamy to wszystko jak się należy. Robimy przedłużki i zmontujemy szalunki do kupy. Dobra, mamy to gotowe, czyli w tą stronę musimy się przesunąć ze zbrojeniem. Wypłukany ten syf stamtąd. Ciśnienie ma to jak fest, ten hydrofor tam, ale nieważne. Ważne, że wypluło, wypionowane. No i teraz kręcimy te dwa elementy i będziemy mogli po prostu wypionować to już tutaj sobie tak na 100% takimi zapórkami, żeby nam to nie leciało. Na razie mamy tak wstępnie, widzicie, wypionowane jest w jedną i w drugą stronę, żeby było do pionu.
W ten sposób, czyli te dwie strony są skręcone na dole i tutaj mamy już wypionowane, skręcimy resztę i potem całym słupkiem jeszcze możemy manewrować w dowolną stronę. Także tak to wygląda. Dobra, skręcamy to, zapinamy. Tu musimy od razu przegiąć troszeczkę te zbrojenie, Darek, żebyśmy potem się z tym nie męczyli. I będzie kontrola, żeby to było z otuliną betonu tutaj. I tak samo zrobimy z tamtą stroną. Tam też jest wypłukane, już wysycha, bo ten beton troszeczkę wciągnie. Za czym tam przejdziemy, widzicie, dorobione do góry. Wyżej nie będziemy zalewać, czyli dotąd wystarczy. Potem sobie będziemy kontynuować. Tu są wypuszczone druty już do kontynuacji dalej. No i tak systematycznie dolejemy do góry. No i dobra, słupy zaszalowane. Tamten musimy jeszcze dopracować, bo jest tylko skręcony, niewypionowany. Ten mamy wypionowany. Tutaj w ten sposób zrobiliśmy sobie, żeby to zbrojenie było równo w tym naszym szalunku. Zostaje nam jeszcze szpaksami przykręcić <clears throat> z jednej, z drugiej strony i zalać. Tam zrobimy potem ta sama sytuacja, szpaksy. Nie wzięliśmy dzisiaj akurat szpaksów, ale dowieziemy. No i tak to wygląda. Czekamy teraz na telefon, kiedy beton, o której godzinie, i to sobie zrobimy. Za czym pompa się rozstawi, za czym się tamto zaleje, to ja tu będę już z tym gotowy na 100%, a jak nie, to chwilę chłopaki poczekają, też im korona z głowy nie spadnie. Także tak to wygląda, moi drodzy, na dzisiaj tyle. Miejcie się, do następnego.